Widzicie go? O chuj. Jeden leży. I w końcu nadszedł ostatni dzień chorej wanilki na serwerze RustSpain. To był czwarty dzień? Nie wiem, czy był czwarty, ale nazywam go czwartym. Czwartym i w sumie ostatnim, bo wreszcie jest coś takiego, że wychodząc z serwera nigdy nie wiesz, co zastaniesz, kiedy się zalogujesz ponownie. I to był ten moment, w którym właśnie zastaliśmy to, czego na pewno nie chcieliśmy zastać. Wszystko wyczyszczone. Wszystko. Wszystko wyczyszczone. No ale kurwa, miałem ochotę sobie pograć, więc co? No trzeba zbierać jakiś złom, czy metal inny, no i trzeba zapierdalać, a nie ma tutaj odpoczywania takiego, nie?
Wszystkie bepeki miał Nioxxu. Z uwagi na to właśnie, że byłem bez niczego, postanowiłem kupić Revo na outpoście. Odkryć go i biegać przynajmniej z czymkolwiek, co może strzelać niestrzałami. A czemu rewolwer, a nie coś innego? No bo rewolwer jest po prostu tani. Nie do końca pamiętam, co tutaj konkretnie chciałem zrobić. Przyznaję się, wyszło jak wyszło. You want something? Tak, to znowu był on. Chief.
Dwa tu były. A teraz zobaczcie jeszcze raz na początek filmu i to jest w zasadzie efekt tego, co udało mi się zrobić przez te 3 godziny w zasadzie biegania i farmienia, no bo na tym polega odkuwanie się w raście. Na bieganiu i farmieniu. W końcu wybrałem się coś przerobić, ale... Znaczy, no nie pierwszy raz, nie? Ale tutaj akurat miałem spotkanie z kimś, nawet w sumie nie wiem, kto to był. I powiedzmy, że 1-1, ale to ja zabrałem cały staw, ok? Spokojnie, nie bójcie się, zabrałem wszystko. Po prostu czas na rundę drugą. Tak, to dalej jest Chief. No dobra, taka pompeczka by się przydała. Ja bym go skrócił, on będzie gdzieś tędy biegł. Widzicie go? Tak, to on cały czas ten sam chłop. Kiedy już trochę sfarmiłem, no bo nie oszukujmy się, sfarmiłem, zacząłem craftować, pierwszy odkryłem, ale potem zacząłem craftować jakiś sprzęcik do małych remontów u sąsiadów.
3, 4. Ok, to podoba mi się to. Oj, bardzo mi się to podoba. O chuj. Jak widzieliście, zmarnowałem 6 saczeli. 6, bo 2 powiedzmy, że się zwróciły. A tak naprawdę wygrałem sobie, że tak powiem, wszystkie bepeki do końca wipe'a. Jak dla mnie worth. No dobra, w każdym razie na paliwo już nie powinienem narzekać. Z drugiej strony może go postawię. O, spróbuję też zrajdować tego chłopa, co ma raid bazę. Ale też zrajduję go po drzwiach. Ogólnie z drewnem mam straszną biedę i nie wiem, czy lepiej nie będzie odkryć kamiennej ściany, która kurwa kosztuje 550 skrapu. Dobra, drewniana ile by mnie kosztowało? Jest tu gdzieś... W chuj drewna idzie na to. 20, 95, 115, 190. W chuj dużo mniej. Kurwa, no z kamienia to ja tutaj mogę pomniki budować, nie? Dobra, chuj. Jedną ścianę, dwie drewniane postawię, a potem zobaczymy. Kurwa, to mnie nie stać. To 4000 drewna, ale to będzie tylko jedna? Wiadomo, że dla chcącego nic trudnego, będzie chciał, to i tak zajebie. No tak. Dobrze, że mamy komputer i kamerę, bo chyba do autotureta potrzebny jest komputer i kamera. Będzie trzeba podłączyć, więc kabel od razu robię. Nie, do wody nie potrzebuję. I parze nie mam kamery. A chyba petkę tam dam. Trzeba z zajebania ammo też tam wsadzić, nie? Okej, działa. Hey, it's you? It's you, yeah? Come with me, I will give you a tools. Come here. Take it if you want. Bye. Postawiłem tą przepalarnię paliwa.
Mamy?
Tak, odkryłem ją, więc jakby paliwa mamy od zajebania teraz. Postawiłem wielki piec i przepalam metal cały czas na bieżąco. Chcę ogólnie jebnąć tego. Chiefa? Nie wiem, jak się w sumie Shift? Wiesz który?
A maska zdekejowała tego?
Ale nic w nich nie było. Albo rozkradli. A ja stary jebłem, wiesz co? Patrzę, ten. Widzę tą baskę, gdzie ta balista stała wcześniej, nie? I widzę tak. Cały core do HQM-u. Kurwa, tylko jedne drzwi zwykłe, metalowe, to są 4 saczele. Chuja, nazbieram tej siarki, może wygram cokolwiek, nie? Kurwa, wypierdalam te drzwi pierwsze i dosłownie kurwa nic, nie?
Mhm.
Widzę, że są drugie drzwi. Mówię, kurwa, no dobra, tak w chuj szybko zbierałem to, więc to teraz też dozbieram. Stary, jak wszedłem do środka, trzy koła skrapu, 300 HQM-u, inaczej, chore ilości, stary. Było tego tak dużo, że dopiero za trzecim razem, jak tam poszedłem, zobaczyłem, że miał 700 siarki. Znaczy nie siarki, tylko prochu strzelniczego, bo siarki raczej nie miał. A myśmy mieli dosłownie wszystko wyczyszczone, tak jakby tam ktoś na złość powyrzucał itemy. Normalna praktyka, jeżeli chodzi o Rusta, prawda?
Typ tam chciał zajebać, Drakan.
Drakan jest online?
Chciał nam zajebać metal, no.
No to nie, przed teraz musiał wejść. O, to będzie jednak jebania trochę się. To nie wiem, czy jebniemy sąsiada.
Fajnie, farma działa dalej.
No nie działa, nic nie było, musiałem wszystko ten. I w ogóle nie wiedziałem, czemu nie działała. I ktoś zakręcił pompkę, stary. Tą na wlocie, tą, którą ci powiedziałem, żebyś dołożył.
<laughs>
I tak, kurwa, czemu nie działa farma, nie?
No wiem.
Dobra, chuja, podłączę to jeszcze raz, nie? Tak patrzę, kurwa, przecież tu pompka nie działa. W sensie, no, po prostu trzeba było ją włączyć. Tak myślę, no XPP. A i Drakan dołożył więcej tych autoturetów, jak coś.
Teraz próbował podejść autotureta starczą, też mu nie wyszło.
Kurwa, żeby tej petki na to nie wystrzelał. No dałem dwa staki po 128. Inaczej, jak możesz, to weź skraftuj Pythona i daj tam Pythona.
Mogę.
Bo Python będzie chyba szybciej załatwi sprawę zawsze.
Skąd mamy tyle HQM-u?
No mówię, że to z tego rajda, stary, co zrobiłem. Tu jest jeszcze shotgun trap w ogóle ukryty w chuj, tak wiesz.
Właśnie zajebał go ten shotgun trap.
Kładłem go po nocy i stwierdziłem, że go kurwa w ogóle nie widać, nie? <laughs> Okej, kontakcik. 3, 2, 1. Okej. Kto to jest? Jakiś ruski nick, ale przyjechał mi motocyklem. 300 skrapu przyniosłem, tak for fun. Przyniosłem to dużo powiedziane, bo to nie ja przyniosłem, ale kolega mi przyniósł. Ile saczeli będzie? Plus minus? Jesteś w stanie określić?
Nie, jeszcze nie.
A może jakieś broni porobiłeś?
A tutaj w dolnej.
Potrzebuję dychę, bo chcę wejść przez ścianę.
Czyli.
Poczekaj, bo ja odkryłem molo, więc ja zrobię jeszcze molo na TCK. I case jest taki. Musimy wejść przez ścianę, ponieważ wiem, że ma dużo drzwi.
Do tej małej na wyjściu daję strędzinki. To sobie pozbieraj trochę.
Idziemy?
Mhm. Czekaj, weź sobie jeszcze pomp shotguna.
No mam double barrela.
Ja mam molo, mam dwa molo, więc jedno molo rzucę mu na wejście, żeby nie wychodził. Masz latarkę na broni w razie czego?
Robię se.
Dobra. Czekaj, bo ja szukam jeszcze barykad. Ja biorę dwie barykady sobie wezmę albo jedną. Przez te pierdolone łuki ogólnie to biegniemy od tej strony. Mam nadzieję, że miasto nas nie będzie napierdalać. Dobra. Wydaje mi się, że ta ściana tutaj. Kurwa.
Chujowo.
A no, widać. Dobra, jest skrzynka pod dołem.
Będziesz mi świecił.
No, świecę. Raz, dwa, trzy, cztery. Podnieś stół już. No, jeszcze nie.
Nie trafiłeś chyba.
Kurwa, jak nie trafiłem.
O.
Z wszystkich najbardziej nieopłacających się rajdów ten był najbardziej nieopłacalny.
Aha. Chyba, że mają
Więcej, więcej ich jest.
Ty się strzelasz? Gdzie są?
No tu. Żyją jeszcze. Jeden leży. Masz jakiegoś strędzina, żeby mnie ten wbić to we mnie? To jeszcze jeden będzie. Tam.
O, lepszy, lepszy.
I have a feeling that it is not your teammate. Why you shoot me and not?
How? How you kill?
I tak oto nadszedł ten czas, kiedy to zamierzałem się wylogować i już nigdy więcej na tym wipe'ie nie stanąć. Jakkolwiek to dziwnie brzmi. Dzięki wielkie za oglądanie wszystkich części Chorej Wanilki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jest to otwarte na wszelką krytykę. Możecie zawsze doradzić, co zmienić, jak oceniacie montaż, no i całą resztę tak naprawdę. Nie pozostaje mi nic innego, jak zapowiedzieć już kolejny sezon Chorej Wanilki. Czekajcie. Narka i do zaś.